Witam w trzecim odcinku z gry Minecraft. W tym odcinku zrobimy farmę arbuzów i dyń. No to zaczynajmy. Na początek zrobimy sobie płotki. Jeszcze jedno tak, tak, tak. To działa na podobnej zasadzie jak farma z pszenicą, ale jednak trochę inaczej. Ściszę może piosenkę. Tak. Teraz sobie weźmiemy wodę, wlejemy. Tu jest moje źródełko. Aj, źle. Jeszcze raz. Tak. Teraz już pójdzie z górki. Jeszcze jedno. Aj, wpadłem. Dobrze, to teraz sobie weźmiemy wodę stąd. Pięknie. Teraz zrobimy to półklockami. A teraz posadzimy sobie dynię. Dobrze, jest wszystko. Dobrze, teraz posadzimy sobie dynię. Oj, ominąłem jedno. Dobrze. W następnym odcinku zobaczycie, czemu tu zostawiłem wolne miejsce. Dobrze, teraz stawimy sobie drzwiczki. Dobrze, jedna farma skończona. Teraz zrobimy farmę melonów. Dobrze, no to zaczynajmy. Oj, żeby mi płotków nie zabrakło. Bo będzie źle. Oj, źle.
Dobrze. Teraz zrobimy sobie to samo, co w pierwszej farmie dyń. Wykopiemy sobie dziurę na wodę, żeby było nawodnienie. Zawsze jak robicie farmę dyń, kaktusu, wróć, kaktusów nie trzeba wody, to dyń, pszenicy lub melonów, to potrzeba nawodnienie. Wodę sobie stąd weźmiemy. Idealnie nam płotków starczyło. Oj, zrobiłem błąd. No trudno. Mówi się pech. Oj, zrobiłem drugi błąd. Co prawda wodę powinno się brać z kraju, ale nie wiem, czemu się zbugowało po raz drugi, to weźmiemy stąd. Znowu się buguje. Nie wiem, co z tym związanego. No cóż, weźmiemy i tak stąd. Niech się buguje. Dobrze, teraz możemy brać sobie stąd. Tak, pięknie. Cyk. Teraz sobie zrobimy tak. Aj. Mój błąd teraz. Oj, kilofu nie mam. Trzeba je zrobić. Hmm, teraz zrobimy sobie kamień żelazny od razu. Uderzam żelazo. Dobrze. Weźmy sobie to wykopmy. O, pięknie. Dobrze, teraz pyk, pyk. I teraz robimy to samo, co z, z dyniami. Też zostawiamy jedno wolne miejsce. I tak oto wyglądają nasze dwie farmy. Tu jest farma melonów, a tu farma dyń. To na tyle w tym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, polecajcie mój kanał znajomym. Nara.